Jula, chodź do taty na ręce.
Julka, idź do taty na ręce. Idź.
No chodź. No chodź na ręce. Jula, chodź na ręce do taty.
To idź daj tatusiowi buziaczka. Dasz tatusiowi buziaczka?
Daj buziaczka. No daj. No.
To idź, tatuś ci zmieni pieluszkę.
A kochasz tatę? A mamę kochasz? A kogoś kochasz w ogóle? No to nie.
A babcię kochasz? Nie kochasz babci?
A dziadka kochasz? A drugiego dziadka kochasz?
A chcesz, żeby babcia i przyjechała do ciebie z dziadkiem?
A chcesz dostać dużo prezentów pod choinkę? No to zakańczamy ten film, tak?